Z wieczora zgoniłem. Gdzie one są? O, chodzą. Dzisiaj trochę gorzej, ale jako tako w miarę. Młode wyszwance też już zaczynają. Trzy murzyny. Tam, o. Ba! Zaczynają pomału chodzić. Pomału je wrobimy. W ogóle nie chcieli chodzić, a teraz zobaczcie, jak już na drzewa nie siadają, na szczęście. Trochę szmatą trzeba pomachać. Do stówki dobić w tym roku sto pięćdziesiąt. I kolega mój, żeby dobił do czterystu. Przyjedzie tu do mnie, wypuści na podpust, to będzie pięćset pięćdziesiąt, nagramy na YouTube'a. Same Budapeszty on ma, a ja samego murzyna siwego będę gonił. Tak z rana jak wypuszczę piętnaście minut potrafią chodzić, nawet w miarę ładnie. O, wyszwance, zobacz, dzisiaj taki dłuższy lot. Fajne, koroniate, młode. Tam Budapeszt odbija, nie wiem czy go widać. O, leci, leci, leci. Obcy chyba. Pa! A! Trochę obcych było. Czaposza czerwono, takiego brązowego zapałem. Nie mam go tu akurat, bym wam pokazał. Buda nieposprzątana. Muszę wysprzątać całą budę. A co wam mogę pokazać? O, kluski dwie, tu są już takie ładne. Już wam pokazuję. O. Zobaczcie jakie. O kurde, o kurde. Takie dwie kluseczki. Fajne. Już mam. Co tu dalej? Tu kluseczka kolejna. O, taka. Zobaczcie, jakie kluseczki fajne. O, tutaj taki mniejszy. Taka klusia. Wszystko obrączki ma. Ja, ja gołębie muszę mieć zaobrączkowane. O, tak kluseczki.
Zobaczcie. Napasiony jak... Nie powiem co. Dobra. Wkładamy je. O, tu srebrniaczka. Moja w końcu jej te skrzydła odrosły. Cztery dyszki za nią dałem. W Halinowie. Byłem w Halinowie raz. Taka fajna srebrniaczka. Białogonka. Ja innych nie trzymam. Ona przyszła z jedenastu kilometrów. Pokaż się. No mendo ty. Nie pokażę. Tej pacynki, słuchaj. O. Taka srebrniaczka. Lot, zobacz ta. Żwawo, żwawo. Nie wiem, gdzie styka, bo bym mnie troszeczkę tu ruszył tak od tyłu. Czekajcie, wezmę tyczkę. O, jastrząb leci tam. A to ten duży chyba. A. Tyczka leszczynowa. Cyk. Zaraz tu wybierzemy taką fajną. O. Zrobimy z tego tyczuszkę. Dojdziemy tam od tyłu. Takie dwa fajne Budapeszty też nabyłem, takie grochy. Patrzcie, co się dzieje. I tyczuszką machamy. O. No to kurczybyki. Eh. Dawać! Temu się coś w głowie miesza. Dobra. One się pomyliły. Zapomniały, że są u mnie w gołębniku, a nie. Aż tak, szybko w górę. Sąsiadów nie ma, żeby do ścinki pogonić. Eee, to jest niegonienie. Taka prawda. Ale ważne, że chodzą trochę. Tyle. Tak chciałem pokazać tylko wam, jak u mnie latają. I co? Do następnego i cześć.